Konrad Bednarek, przedsiębiorca, założyciel własnego biznesu, sportowiec, po prostu nieziemski człowiek, bo akurat jest, jeszcze jest członkiem Toastmasters. Dzisiaj usłyszymy drugą mowę Konrada, bo jak się domyślacie, ostatnio miał pierwszą mowę. Dzisiaj będzie mowa druga, ale zanim opowiem o szczegółach projektu, chciałbym też z wami podzielić się zainteresowaniami Konrada. Uwielbia sporty rakietowe, czyli na przykład badmintona, lubi pobiegać, co uważam za bardzo zdrowe. I też czasami wygodnie siedząc albo leżąc na kanapie w nieziemski sposób prawdopodobnie lubi oglądać film, co też uważam za bardzo zdrowe. Konrad realizuje ścieżkę przywództwa dynamicznego, bo powiedział, że taka ścieżka najbardziej odpowiada jego zainteresowaniom, temu, w jakim kierunku chciałby się rozwijać i w Toastmasters, i poza klubem. Dzisiaj usłyszymy mowę z projektu drugiego, poziomu pierwszego, i ten projekt będzie dotyczył wygłoszenia mowy o bardzo konkretnym celu. Mowa powinna zawierać strukturę, wstęp, rozwinięcie i zakończenie, i też temat nie powinien być bardzo szeroki albo bardzo ogólny. Ramy czasowe mowy to od pięciu do siedmiu minut. I teraz zapraszam na scenę Konrada Bednarka w mowie pod tytułem Podróżowanie jako student, czyli jak podróżować tanio i z klasą.
Słuchajcie, na początek chciałbym wam zadać jedno pytanie. Niech podniosą rękę osoby, którym też się kiedyś wyświetlił filmik od jakiegoś influencera mówiący: pojedź na niesamowity wyjazd do Mediolanu za jedyne czterdzieści cztery złote w jedną stronę samolotem. Znalazła się taka osoba?
No cóż, ja też byłem jedną z tych osób i zawsze czuję się nie, nieziemsko w takiej sytuacji. Czuję, jakby coś, jakaś energia do mnie przychodzi, czuję, że to szansa dla mnie, żeby ponownie coś zobaczyć, żeby ponownie wrócić do jakiegoś kraju. W tym momencie zawsze idę zgodnie z instrukcją takiej osoby, czyli wchodzę na stronę, wpisuję kraj, Polska, Warszawa, dowolna data i moim oczom ukazuje się nie cena czterdzieści złotych za lot, tylko nagle cena sześćset. Zawsze nagle to nieziemskie uczucie mnie opuszcza i zaczynam się zastanawiać, jak to możliwe, co robię źle. Zamiast atrakcyjnej ceny pokazują mi się ceny bardzo wysokie oraz data tego wyjazdu jest całkowicie niedopasowana do mnie. Podsumowując, zawsze korzystam na koniec, zamiast tych tanich lotów, korzystam ze zwykłej porównywarki cenowej. A lokalizację wyjazdów opieram się o najpopularniejsze wyszukiwania i najpopularniejsze atrakcje w Google. Co do, co do dzisiaj chciałbym tutaj Wam opowiedzieć kilka przemyśleń moich na temat podróżowania, jak ja podróżuję oraz przedstawić Wam kilka porad. Pierwszą taką poradą, pierwszą taką ciekawostką będzie odwoływanie się do, do linii lotniczych. Wszyscy na początek czują się nieziemsko, kiedy planują sobie wyjazd, kiedy planują sobie podróż. Ale nikt nie myśli, co się stanie w sytuacji, kiedy nagle samolot nie przyleci. Ja już taką sytuację miałem dwa razy. Zawsze składam, dwukrotnie z taką sytuację próbowałem, e, odszkodowanie od linii lotniczej próbowałem uzyskać od firmy pośredniczącej. Korzystałem z firm typu AirHelp, żeby to one biły się w moim imieniu z, z, z firmą lotniczą, żeby uzyskać to moje odszkodowanie. Niestety nigdy mi się to nie udało. Wszystkie wnioski, które im wysłałem, zostały zaakceptowane. Linia lotnicza mnie poinformowała, że odszkodowanie jest zasadne, ale pieniądze nigdy nie trafiły na moje konto. Natomiast kolega, który, z którym leciałem w zeszłe wakacje do Chorwacji, poszedł bezpośrednio do okienka Ryanaira, powiedział, że chciałby złożyć odszkodowanie i pieniądze otrzymał po niecałym miesiącu. Drugim, drugą wskazówką dla Was będzie to, że według mnie nie warto wchodzić do samolotu od razu. Zazwyczaj, zazwyczaj miejsca, które są mi przydzielane, zawsze wybieram opcję bezpłatną, są bardzo mało korzystne. Dlatego zamiast pchać się ze wszystkimi osobami i ustawiać się w kolejce, wchodzę jako ostatni i wybieram sobie miejsce dowolne w samolocie. Czy to, żebym miał miejsce po lewej, czy to po prawej, żeby nikt koło mnie nie siedział, żebym miał sporo miejsca na nogi przed sobą i nie ukrywam, czasami też wchodziłem bezpośrednio do klasy biznes. Ostatnią wskazówką e, będzie, Sytuacja, która miała miejsce dwa lata temu, kiedy pojechałem pracować do Stanów Zjednoczonych, na temat tego, że warto sprawdzać, jakie są warunki wejścia na teren innego kraju. Z kolegą postanowiliśmy pojechać na nieziemskie wodospady Niagary. Wodospady Niagary charakteryzują się tym, że część tych wodospadów jest widoczna od strony amerykańskiej, a część tych wodospadów jest widoczna od strony kanadyjskiej. Z kolegą postanowiliśmy wybrać się na wieczorny spacer około pierwszej w nocy po Niagarze, po wodospadach Niagarze. Zaczęliśmy od strony amerykańskiej, a następnie mostem przeszliśmy na stronę kanadyjską. Okazało się, że o pierwszej w nocy, gdy był to okres mało turystyczny, w okienku nikogo nie było. Dlatego pomyśleliśmy sobie, że nic się nie stanie, jeżeli dwóch nastolatków wejdzie na teren Kanady i postanowi zwiedzić. Wszystko było super. Poszliśmy do kasyna, poszliśmy, po, poszliśmy, zwiedziliśmy Niagarę i po dwóch godzinach oglądania nieziemskich wodospadów Niagary podjechał pewien samochód. Był, był to samochód Straży Granicznej. Wyszło z nich dwóch panów, podeszli do nas i głosem, ciężkim głosem mówią do nas: paszport i dokumenty potwierdzające przyjazd. My wtedy walimy tak zwanego głupa i mówimy, że nie mówimy po polsku i próbujemy się tłumaczyć, że jak to, że nie wiedzieliśmy, że, że przekroczenie bramki to tak w Polsce normalne. I panowie coś tam próbowali, próbowaliśmy coś ugrać. Niestety się udało, że nasza argumentacja ich zbytnio nie, ich nasza argumentacja nie była zbyt konkretna dla nich, dlatego kazali nam wejść do samochodu i zostaliśmy odwiezieni na, na, na granicę kraju Ameryki oraz Kanady z dokumentami o deportacji. No cóż, podsumowując moją przemowę, mam dla Was trzy wskazówki. Pierwszą z nich jest to, że na pewno nie warto wkraczać na teren innych krajów, nie wiedząc, jakie tam są regulacje. Drugim, drugą wskazówką jest to, że warto wchodzić jako ostatnim do samolotu. Trzecią wskazówką jest to, że nie warto korzystać z firm pośredniczących, w, aby uzyskać odszkodowanie. Lepiej to odszkodowanie złożyć samodzielnie. Dziękuję.